Witajcie! Dziś sobie omówimy kolejny darmowy item w Robloxie. Pierwsze, co musimy zrobić, to podejść do takiej tablicy. Klikamy E albo w ten pędzel. Teraz, aby nam tego questa zaliczyło, klikamy Apply albo sobie wybieramy inny obrazek. Następnie przechodzimy do takiego budynku. Gdy już zwiedziliśmy nasz budynek, teraz przejdźmy do maszyny, co robi zdjęcie. I klikamy ten aparat albo E. Jak widzicie, mamy nasze zdjęcie. Teraz klikamy X. Klikamy tutaj w ten przycisk, no i claim your prize. I teraz w tej chwili, gdy to nam się pojawiło, otrzymaliśmy ten nasz darmowy item. Teraz sprawdźmy, jak on się prezentuje. Już znajdujemy się na stronie internetowej Robloxa i sprawdźmy, jak ta czapka się prezentuje. Jak widzicie, nawet ta czapka jest ładna, można zrobić bardzo fajne outfity pod tą czapkę. Gdy ten poradnik Tobie się spodobał, nie zapomnij o zostawieniu łapeczki w górę, no i subskrypcji z dzwoneczkiem. Z mojej strony to już wszystko. Do następnego.